Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
In the new covenant, we have boldness to enter into the Holy of Holies by a new and living way.
W Nowym Przymierzu mamy odwagę, aby wejść do miejsca Najświętszego przez nową i żywą drogę.
For so long, I was just always reaching out towards God.
Tak długo ciągle pytałem Boga, gdzie jesteś, Panie?
Where are you, Lord? But when I heard Andrew's message, it was just like the light bulb went off, and I just knew God is here with us.
Ale kiedy usłyszałem nauczanie Andrew, było tak, jakby zajaśniała dla mnie światłość i po prostu wiedziałem, że Bóg jest tutaj z nami.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of a series that I've been doing for 4 weeks on hardness of heart.
Dzisiaj kończę serię, którą prowadzę od 4 tygodni na temat zatwardziałości serca.
I've got a book on this entitled Hardness of Heart, CDs, DVDs, and today's going to be our last day to offer that over television.
Mam na ten temat książkę zatytułowaną Zatwardziałość serca, płyty CD, DVD, a dzisiejszy dzień będzie ostatnim, w którym będziemy oferować to w telewizji.
I've said this so many times, but this is so foundational.
Mówiłem to już wiele razy, ale to jest fundamentalne.
It has just become a major, major part of my life, these things that God has shown me, and I think that this is where so many people miss it.
Stało się to główną, najważniejszą częścią mojego życia, to, co Bóg mi pokazał i myślę, że jest to coś, czego bardzo wielu ludzi nie rozumie.
I haven't got time to go back and summarize it, but really this teaching is something that you must have.
Nie mam czasu, żeby to wszystko streścić, ale naprawdę to nauczanie jest czymś, co musisz mieć.
It really is foundational to the Christian life.
To fundament chrześcijańskiego życia, więc proszę zdobądź ten materiał.
So please get this material. Today is our last day to make that offer over television.
Dzisiaj jest ostatni dzień, w którym oferujemy to w telewizji.
Yesterday I was teaching from Matthew chapter 17, where Jesus' disciples tried to cast the demon out of a boy.
Wczoraj nauczałem na podstawie Ewangelii Mateusza 17 rozdział, gdzie uczniowie Jezusa próbowali wypędzić z chłopca demona.
They couldn't do it. They asked why, and Jesus said, it's because of your unbelief.
Nie mogli tego zrobić. Zapytali dlaczego, a Jezus odpowiedział: z powodu waszej niewiary.
The NIV and some other translations will say it's your little faith, but faith isn't the problem.
New International Version i niektóre inne przekłady mówią z powodu waszej małej wiary.
If you are born again, you have the faith of the Son of God.
Ale wiara nie jest problemem. Jeśli narodziłeś się na nowo, masz wiarę Syna Bożego, twoja wiara wystarczyła, abyś narodził się na nowo.
Your faith was good enough to get you born again. That's the greatest miracle you'll ever need. You don't need more faith.
To największy cud, jakiego możesz potrzebować.
The problem is you've got more unbelief than you need.
Nie potrzebujesz więcej wiary. Problem polega na tym, że masz więcej niewiary niż potrzebujesz.
Man, that is huge. That is a huge statement.
To jest potężne.
And most people think, I need more faith.
To potężne stwierdzenie, a większość ludzi myśli, potrzebuję więcej wiary.
No, you need less unbelief.
Nie, potrzebujesz mniej niewiary.
How does faith come? Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God, Romans 10:17.
Skąd się bierze wiara? Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
How does unbelief come?
List do Rzymian 10:17.
Unbelief comes by hearing anything that's contrary to the Word of God.
Skąd bierze się niewiara?
And the sad fact is most of us are just inundated with things that are contrary to the Word of God.
Niewiara bierze się ze słuchania wszystkiego, co jest sprzeczne ze Słowem Bożym.
Sad to say, even in church, many churches are just against the truths of God's Word, and they're teaching things wrong.
I smutny fakt jest taki, że większość z nas jest zalewana rzeczami, które są sprzeczne ze Słowem Bożym. Smutne jest to, że nawet w Kościele wiele kościołów jest przeciwnych prawdzie Słowa Bożego i naucza niewłaściwych rzeczy, a poza Kościołem nasz świat jest po prostu pełen niewiary.
But then outside of the church, man, our world is just full of unbelief. They are baptized in unbelief. They are going to speak death over you. They're going to speak poverty over you. They're going to speak, that marriages won't last, that you can't get along.
Ludzie są ochrzczeni w niewierze. Ludzie będą wypowiadać nad tobą śmierć, biedę, będą mówić, że małżeństwo nie może przetrwać, że nie można się dogadać.
And there's just unbelief coming at us from every direction. How do you deal with it? That's what this whole teaching is about.
Niewiara po prostu atakuje nas z każdej strony.
You can become hardened to unbelief by putting your attention so focused on God that literally you don't know how to disbelieve God.
Jak sobie z tym poradzić? O tym właśnie jest całe to nauczanie. Możesz stać się zatwardziały na niewiarę przez skupienie swojej uwagi na Bogu tak bardzo, że dosłownie nie wiesz, jak nie wierzyć Bogu.
It's not something that you just have somebody wave their hand over and it happens, but it can happen.
To nie jest coś, nad czym ktoś zamacha ręką i tak się stanie, ale tak może się stać.
You can get to where you get rid of this unbelief.
Możesz pozbyć się niewiary, a kiedy nie masz już niewiary, która negowałaby lub równoważyła twoją wiarę,
And when you don't have unbelief negating or counterbalancing your faith,
Then a little mustard seed amount of faith is enough to remove a mountain, is what Jesus said here in Matthew 17 and in verse 20.
Wtedy wiara, mała niczym ziarno gorczycy, wystarczy, aby usunąć górę, tak powiedział Jezus w Ewangelii Mateusza 17:20.
But then in verse 21, and again, I say that the NIV doesn't even put Matthew 17:21.
Ale potem w wersecie 21, powtarzam, New International Version nawet nie umieściło Ewangelii Mateusza 17:21.
It's not even in the Bible. They just chose to take that verse out of the Bible.
Nie ma go w Biblii, po prostu postanowili usunąć ten werset z Biblii.
Man, I don't think that's good at all.
Nie uważam, żeby to było dobre, ale Jezus powiedział dalej w Ewangelii Mateusza 17:21, lecz ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post.
But Jesus went on to say in verse 21, Matthew 17:21, howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting. I've heard people my whole life talk about that there are some demons that are stronger than others, and you can't just rebuke them in the name of Jesus.
Przez całe życie słyszałem, jak ludzie mówili o tym, że niektóre demony są silniejsze od innych i nie można ich po prostu wypędzić w imię Jezusa.
You've also got to pray and fast to get them out.
Musisz też modlić się i pościć, żeby je wypędzić.
That's not what this is talking about.
To nie jest to, o czym mówi ten werset.
There is no demon that the name of Jesus and faith in His name isn't enough to overcome them.
Nie ma takiego demona, przy którym Jezus i wiara w Jego imię nie wystarczą, aby go pokonać.
And if for some reason you ever encountered any demon that the name of Jesus and faith wasn't enough, well then I can guarantee you your fasting and prayer is not going to do it either.
A jeśli z jakiegoś powodu napotkałeś kiedyś demona, na którego imię Jezus i wiara w niego nie były wystarczające, to mogę cię zapewnić, że twój post i modlitwy też nie będą.
Fasting and prayer doesn't cast out certain types of demons.
Post i modlitwa nie wypędzają pewnych rodzajów demonów. Wszystkie demony są pod stopami Jezusa.
All demons are under the feet of Jesus. All you got to do is believe and receive.
Wszystko, co musisz zrobić, to uwierzyć i przyjąć.
If you doubt, you do without.
Jeśli wątpisz, obejdziesz się smakiem.
That's that simple. This is saying this kind.
To takie proste.
This kind of what?
Ten werset mówi ten rodzaj.
The subject in that verse is unbelief.
Ten rodzaj czego? Podmiotem w tym wersecie jest niewiara.
It was your unbelief that was the problem, and this kind of unbelief goeth not out but by prayer and fasting.
To twoja niewiara była problemem i to ten rodzaj niewiary nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post.
This is talking about how you overcome this kind of unbelief.
Tutaj jest mowa o tym, jak pokonujesz ten rodzaj niewiary.
The very fact that it says this kind shows that there's different kinds of unbelief.
Sam fakt, że jest tu mowa o tym rodzaju, pokazuje, że istnieją różne rodzaje niewiary.
And just for time's sake, I'm not going to turn to scriptures.
Ze względu na czas nie będę odwoływał się do wersetów.
You can take this as antiology, but I have put unbelief into three categories.
Możesz wziąć to za łomakologię, ale podzieliłem niewiarę na trzy kategorie.
One category, or one kind of unbelief is just ignorance.
Jedna kategoria lub jeden rodzaj niewiary to po prostu niewiedza.
Ignorance will keep a person from receiving.
Niewiedza powstrzyma człowieka przed przyjęciem.
You can have unbelief because of ignorance.
Niewiara może wynikać z niewiedzy.
Like I was raised in a church that didn't teach in the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
Ja na przykład wychowałem się w kościele, który nie nauczał o chrzcie Duchem Świętym i mówieniu językami, więc przez większość swojego życia, aż do 18 roku życia, nie wiedziałem o chrzcie Duchem Świętym.
And so for most of my life, up until I was 18 years old, I didn't know about the baptism of the Holy Spirit.
Nie wiedziałem o darach ducha i o mówieniu językami.
I didn't know about the gifts of the Spirit and speaking in tongues. And so I didn't believe for them, not because I was mad at them or upset with them.
Więc nie wierzyłem w nie nie dlatego, że byłem na nie zły czy zdenerwowany, po prostu nie miałem o nich pojęcia.
It was just I was ignorant of them. Ignorance causes unbelief.
Niewiedza powoduje niewiarę.
What's the antidote for that kind of unbelief?
Jakie jest antidotum na tego rodzaju niewiarę?
The truth. You tell a person the truth, and once they know the truth, if they're willing to accept it, that kind of unbelief is just gone by just telling a person the truth.
Prawda. Mówisz człowiekowi prawdę, a kiedy ją pozna, jeśli chce ją przyjąć, ten rodzaj niewiary po prostu znika dzięki temu, że mówisz człowiekowi prawdę.
A second kind of unbelief is disbelief or wrong teaching.
Drugim rodzajem niewiary jest niedowierzanie lub błędne nauczanie.
It's one thing to be raised in ignorance about something.
Jedną rzeczą jest być wychowanym w niewiedzy na jakiś temat, to spowoduje, że nie będziesz miał wiary w to, ponieważ nie usłyszałeś.
That will cause you to not have faith for it because you haven't heard. Faith comes by hearing, hearing by the word. But then if you've been taught the wrong thing about something, that's similar to, when you just unbelief that is caused by ignorance, that's like having a blackboard with nothing written on it.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Jeśli jednak nauczono cię czegoś niewłaściwego, to jest to podobne do, Jeśli masz do czynienia z niewiarą, która wynika z niewiedzy, to tak jakbyś miał czarną tablicę, na której nic nie jest napisane i wszystko, co musisz zrobić, to zapisać na niej właściwe rzeczy.
And all you got to do is just write the proper things on there. But if you have been taught the wrong things, that's like having a blackboard that is completely covered with the wrong stuff on it.
Ale jeśli uczono cię niewłaściwych rzeczy, to tak jakbyś miał tablicę całkowicie zapisaną niewłaściwymi rzeczami i zanim będziesz mógł zapisać coś właściwego, musisz ją wymazać, musisz zrobić na to miejsce.
And before you can write the right thing on there, you've got to erase that. You've got to make a place for it. So people who have been brought up in ignorance, it's relatively easy to get them over that kind of unbelief.
Tak więc ludzi, którzy zostali wychowani w ignorancji, stosunkowo łatwo jest wyprowadzić z tego rodzaju niewiary.
You just tell them the truth, and if they have a heart to receive, they just latch onto it and they're free.
Wystarczy powiedzieć im prawdę, a jeśli mają serce gotowe na jej przyjęcie, uchwycą się jej i będą wolni.
A person who's been taught the wrong thing, it's harder because they now have to counter all of this wrong teaching, and they have to erase all of that stuff before they can write the proper things on their heart.
Osoba, której nauczono niewłaściwych rzeczy, ma trudniej, ponieważ teraz musi się przeciwstawić temu błędnemu nauczaniu i musi wymazać wszystkie te rzeczy, zanim będzie mogła zapisać właściwe rzeczy w swoim sercu.
But the antidote is still the same. It's the truth. You may have to do some more work to erase that wrong teaching, but you just write the truth up there, and the truth will set them free.
Ale antidotum jest wciąż takie samo. Jest nim prawda. Może będziesz musiał trochę popracować, aby wymazać to błędne nauczanie, ale wystarczy zapisać prawdę, a prawda ich wyzwoli.
But then there's a third type of unbelief, and I believe that that's what this is referring to.
A jest jeszcze trzeci rodzaj niewiary i uważam, że właśnie do niej odnosi się ten werset.
That third type of unbelief is where you just have what I call natural unbelief.
Ten trzeci rodzaj niewiary to coś, co nazywam naturalną niewiarą.
In other words, it's not ignorance. It's not that you've been taught the wrong thing.
Innymi słowy, nie jest to niewiedza, nie chodzi o to, że nauczono cię niewłaściwych rzeczy.
It's just that something in the natural doesn't match what you're believing, and there's just instantly going to be a thought of God didn't answer my prayer.
Chodzi o to, że coś w świecie naturalnym nie zgadza się z tym, w co wierzysz i natychmiast pojawia się myśl: Bóg nie odpowiedział na moją modlitwę.
It didn't work.
To nie zadziałało.
Like say, for instance, if you believe that God wants you well, and so you pray, you get maybe agreement for prayer, you pray and believe and say, in the name of Jesus, I command this pain to be gone.
Na przykład, jeśli wierzysz, że Bóg chce, żebyś był zdrowy, więc modlisz się. Może ktoś zgadza się z tobą w modlitwie, modlisz się, wierzysz i mówisz: w imię Jezusa rozkazuję, aby ten ból ustąpił.
And you say, amen, and yet you still have pain.
Mówisz amen, a mimo to nadal odczuwasz ból. To naturalne, że pojawia się myśl niewiary
It's natural for you to just have a thought of unbelief. And that's not because of ignorance.
i nie wynika to z niewiedzy, nie wynika to z błędnego nauczania.
It's not because of wrong teaching. It's just that in the natural, it doesn't match what you're believing for, and there's going to be naturally a thought of unbelief.
Po prostu to, co w świecie naturalnym nie zgadza się z tym, w co wierzysz i w naturalny sposób pojawi się myśl niewiary.
How do you deal with that kind of unbelief? It doesn't come because of ignorance or wrong teaching.
Jak sobie radzić z tego rodzaju niewiarą, która nie wynika z niewiedzy czy błędnego nauczania, ale z tego, że nie zgadza się to, co naturalne?
It's just natural things don't match up. Well, the answer right here is that you have to go into prayer and fasting.
Odpowiedź jest taka, że musisz się modlić i pościć.
Here's why prayer and fasting affects that kind of unbelief.
Oto dlaczego modlitwa i post wpływają na ten rodzaj niewiary.
Because when you are praying to a God that you can't see, that right there is going against your physical senses.
Ponieważ kiedy modlisz się do Boga, którego nie widzisz, to jest to sprzeczne z twoimi zmysłami fizycznymi, jest to sprzeczne z twoim wzrokiem.
It's going against your sight. In the natural, unless you are operating in the spiritual realm, you will not talk to a person that you can't see.
W świecie naturalnym, o ile nie poruszasz się w wymiarze duchowym, a będziesz rozmawiać z osobą, której nie widzisz, aby to zrobić, musisz działać w wierze, a to przenosi cię do sfery duchowej.
For you to do that, you have to be operating in faith. And so it brings you into this spiritual realm.
Poszcząc, wypierasz się swoich fizycznych zmysłów.
For you to fast, you are denying your physical senses. You're saying, I am not going to be dominated by what I see, taste, hear, smell, and feel.
Mówisz, nie dam się zdominować temu, co widzę, smakuję, słyszę, czuję i dotykam.
I'm going to be dominated by faith, what the Word of God says.
Zdominuje mnie wiara, to, co mówi Słowo Boże.
Your natural body will just rebel at that, thinking this is crazy.
Twoje naturalne ciało będzie się na to buntować, myśląc, to szaleństwo, nie widzę tego, nie czuję tego.
I don't see it. I don't feel it. But if you start fasting, what you do is say, body, you aren't going to control me.
Ale jeśli zaczynasz pościć, mówisz w ten sposób: ciało, nie będziesz mnie kontrolować, to co czuję, nie będzie mnie kontrolować, to co widzę, nie będzie mnie kontrolować, to co mówi mi mój brzuch, nie będzie mnie kontrolować.
What I feel is not going to control me. What I see is not going to control me. What my belly tells me is not going to control me. I am not going to live by bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God.
Nie samym chlebem będzie żył człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Boga.
And so you start a fast.
Więc zaczynasz pościć i mogę ci zagwarantować, że kiedy to zrobisz, twoje ciało się zbuntuje i powie: umieram, nakarm mnie.
And I can guarantee you, when you do that, your body will rebel. And your body will say that I'm dying, feed me. And if you sit there and say, all right, I'm going to extend it.
A jeśli powiesz: w porządku, przedłużę post.
We'll go 2 days. Your body will say, I'll be dead in 2 days.
Zrobimy 2 dni. Twoje ciało powie: za 2 dni będę martwe.
You say 3 days, and your body will eventually quiet down.
Ty powiesz 3 dni i twoje ciało w końcu się uspokoi. Nie wiem, czy ktoś z was był kiedyś na przedłużonym poście, ale ja pościłem wiele razy.
I don't know if any of you have ever been on an extended fast, but I have fasted a number of times, and after, it depends on how often you do it, but even if you haven't fasted hardly at all, if you go more than 2 days or 3 days, after a period of time, your body just, you get over hunger.
I to zależy od tego, jak często to robisz, ale nawet jeśli prawie wcale nie pościłeś, to jeśli pościłeś dłużej niż 2 dni lub 3 dni, to po pewnym czasie twoje ciało po prostu przestaje odczuwać głód.
It's not that you're starving to death.
Nie chodzi o to, że umierasz z głodu.
Your body will tell you, I'm dying in the first day.
Twoje ciało powie ci: umieram już pierwszego dnia, ale prawda jest taka, że dobrze by było, gdybyś pościł jeden dzień w tygodniu.
But the truth is, it would actually do you good to fast from food one day a week. That's what the medical profession says.
Tak twierdzą lekarze.
It helps purge and flush your body of things.
Pomaga to oczyścić i wypłukać twoje ciało z różnych rzeczy.
You don't die after 24 hours without food.
Nie umiera się po 24 godzinach bez jedzenia.
Actually, you don't begin to start physically dying until after 40 days.
Tak właściwie fizycznie zaczynasz umierać dopiero po 40 dniach.
That's why it was so critical after 40 days that Jesus had fasted.
Dlatego tak ważne było to, że Jezus był głodny po 40 dniach postu. Nie chodziło tu o zwykły apetyt.
He was now hungry. This wasn't talking about just appetite.
On umierał z głodu i była to prawdziwa pokusa, kiedy przyszedł szatan i chciał, żeby zamienił kamień w kawałek chleba.
He was starving, and it was a real temptation when Satan came and wanted him to turn a stone into a piece of bread. And so anyway, after a few days of fasting, your body will just quiet down.
Tak czy inaczej, po kilku dniach postu twoje ciało się wyciszy.
Basically, it's like this.
Zasadniczo wygląda to tak, że twoje ciało myśli, jeśli mam to przetrwać, to lepiej przestanę narzekać, lepiej przestanę mówić o jedzeniu i podporządkuję się.
Your body's thinking, if I'm going to survive this thing, I better quit complaining. I better quit talking about food and just submit. And you learn how to yield your senses, even your drive to eat and everything else.
I uczysz się, jak poddawać swoje zmysły, nawet swój popęd do jedzenia i wszystko inne.
You submit it and let the Spirit take control instead of the physical body.
Poddajesz się i pozwalasz, aby to duch przejął kontrolę zamiast fizycznego ciała.
But see, if you haven't done things like that, and then you start praying against a pain, you got a pain in your hand, and you're saying, pain, in the name of Jesus, I command you to go.
Ale widzisz, jeśli nie robiłeś takich rzeczy, a potem zaczynasz się modlić przeciwko bólowi, masz ból w ręce i mówisz: bólu, w imię Jezusa rozkazuję ci odejść.
And if you haven't, by use, brought your body under control, that's what it says in Hebrews 5:14, strong meat belongs to those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Ale jeśli przez praktykę nie zapanowałeś nad swoim ciałem, tak mówi list do Hebrajczyków 5:14, pokarm stały jest dla dorosłych, którzy przez praktykę mają zmysły wyćwiczone do rozróżniania dobra i zła.
It takes use. You have to practice this.
To wymaga praktyki, musisz to ćwiczyć.
It's not something you just make a decision or pray one time.
To nie jest coś, co się postanawia lub o co modli się jeden raz.
It's something you have to do. And so if you haven't been using your faith and commanding your body to get into subjection, and you say, body, quit hurting in the name of Jesus, and then you say amen.
To coś, co musisz robić. Jeśli więc nie używasz swojej wiary i nie rozkazujesz swojemu ciału, aby się podporządkowało i mówisz: ciało, przestań boleć w imieniu Jezusa, a potem mówisz amen, To jeśli nadal odczuwasz ból, pojawi się naturalna myśl niewiary.
And if you still feel pain, there's going to be this natural thought of unbelief. Well, Like, I still got my pain, it must not have worked. And if you aren't in control of your emotions and your thinking, well, then that natural unbelief will dilute, counter, negate your faith, and it will keep your answer from coming.
Nadal mnie boli, więc to musiało nie zadziałać. I jeśli nie panujesz nad swoimi emocjami i myśleniem, to ta naturalna niewiara rozcieńczy, zniweczy, zaneguje twoją wiarę i sprawi, że odpowiedź nie nadejdzie.
But if you have been praying to a God that you can't see and training yourself that there's more than just this physical realm, if you have been living not only by bread, by physical things, but you've been living by the Word of God, then when you sit there and say amen, and if you still feel a pain, it's no problem.
Ale jeśli modliłeś się do Boga, którego nie widzisz, i ćwiczyłeś się w tym, że istnieje coś więcej niż tylko świat fizyczny, jeśli żyłeś nie tylko chlebem, rzeczami fizycznymi, ale żyłeś Słowem Bożym, to kiedy powiesz Amen, i jeśli nadal będziesz odczuwać ból, nie będzie to problemem.
You just say, body, you get in line.
Powiesz ciało, dostosuj się, a twoje ciało powie, o tak, to jest jak post, to jest jak modlitwa, dzieje się coś więcej niż to, co mogę zobaczyć, posmakować, usłyszeć, powąchać czy poczuć i twoje ciało się podporządkuje, a myśli o niewierze odejdą.
And your body will say, oh yeah, this is like fasting. This is like prayer. There's more going on than what I can see, taste, hear, smell, or feel. And your body will submit. And these thoughts of unbelief will leave. You know, if you saw this whole series that I've done, I started the series talking about that I prayed for a man one time who was raised from the dead.
Jeśli oglądałeś całą tę serię, którą prowadzę, to zacząłem ją od tego, że modliłem się kiedyś o człowieka, który powstał z martwych i z tego powodu byłem bardzo podekscytowany.
And because of this, I just got so excited. I thought, if I can see a man raised from the dead, I can see anything happen.
Pomyślałem, że jeśli mogę zobaczyć, jak człowiek powstaje z martwych, to mogę zobaczyć wszystko.
And I went to a meeting. There was a man in a wheelchair. I just went down and grabbed him by the hand, yanked him out of this wheelchair, and he fell over on his face.
I poszedłem na spotkanie, a tam był człowiek na wózku inwalidzkim. Podszedłem do niego, złapałem go za rękę i wyciągnąłem z wózka, a on upadł na twarz i nie zobaczył manifestacji swojego uzdrowienia.
And he didn't see his healing manifest. And man, it embarrassed me. The whole people in the crowd, they gasped.
To mnie zawstydziło, wszyscy ludzie w tłumie westchnęli.
I was thinking lawsuit. People, I'm sure, hated me, thought what a fool I'd made of myself and of God.
Pomyślałem o pozwie sądowym, o tym, że ludzie na pewno mnie nienawidzą, że uznali, że zrobiłem głupca z siebie i z Boga.
And anyway, I wrestled this guy back into the chair and said, depart in peace, and let him go.
W każdym razie posadziłem tego gościa z powrotem na krześle i powiedziałem, odejdź w pokoju, a potem poszedłem do swojego pokoju hotelowego i pytałem, Boże, co jest nie tak?
And then I went to my hotel room, and man, I was saying, God, what's wrong? And it took me years before I got an answer on this. But the answer was this: hardness of heart.
Zajęło mi wiele lat, zanim otrzymałem odpowiedź, ale odpowiedź była następująca.
I believed. And some people say, no, you weren't in faith.
Zatwardziałość serca. Ja wierzyłem.
Give me a break.
Niektórzy powiedzą, nie, nie byłeś w wierze.
If you aren't in faith, you don't grab a guy out of a wheelchair.
Dajcie mi spokój, jeśli nie masz wiary, nie wyciągasz faceta z wózka inwalidzkiego.
I never expected to see this guy fall on his face.
Nie spodziewałem się, że ten człowiek upadnie na twarz.
I expected to see him walk. There was faith there. But there was something else at work.
Oczekiwałem, że będzie chodził.
I didn't know for years what it was, but it was unbelief.
Była w tym wiara, ale działało coś jeszcze. Przez lata nie wiedziałem, co to było, ale to była niewiara.
And it wasn't unbelief in the sense that I didn't believe God, love God, trust God, but I was sensitive to what people had to say.
Nie była to niewiara w tym sensie, że nie wierzyłem Bogu, nie kochałem Go, nie ufałem Mu, ale byłem wrażliwy na to, co ludzie mieli do powiedzenia.
And contrast this with Smith Wigglesworth, who years later I read about him, and he had this woman come up on his stage, and she was an elderly woman.
Porównaj to ze Smithem Wigglesworthem, o którym czytałem wiele lat później, że na jego scenę weszła kobieta w podeszłym wieku. Miała ogromny guz, który sprawiał, że wyglądała, jakby była w 9.
She had a huge tumor that made it look like she was 9 months pregnant, and she couldn't even stand on her own.
miesiącu ciąży i nie mogła nawet stać o własnych siłach.
She had to have a lady on each side holding her up, and they wanted Smith to pray for her.
Potrzebowała dwóch kobiet, które podtrzymywały ją po obu stronach. Chciały, żeby Smith się o nią pomodlił, więc powiedział, puśćcie ją.
So he said, let her go. And they said, we can't let her go. And he raised his voice, and he said, let her go.
Odpowiedziały, nie możemy jej puścić, więc podniósł głos i powiedział, puśćcie ją.
And so they let her go, and she fell forward on that tumor and let out a gasp.
Puściły ją, a ona upadła do przodu na ten guz i wydała z siebie jęk.
And when she did, all of the audience, you could hear gasp, and they were sucked all of the air out of the room.
Kiedy to zrobiła, wszyscy ludzie na sali jęknęli i wciągnęli głośno powietrze.
It was the exact same thing that happened to me when I pulled this guy out of the wheelchair.
Dokładnie to samo przydarzyło się mi, kiedy wyciągnąłem tego faceta z wózka inwalidzkiego.
I could relate.
Mogłem się z tym zidentyfikować, ale oto na czym polegała różnica.
But here's where the difference was. When there was rejection, when there were thoughts of you idiot, you made a fool of yourself, and things like this, and that came towards me, I was sensitive to that.
Kiedy pojawiło się odrzucenie, kiedy pojawiły się myśli typu ty idioto, zrobiłeś z siebie głupka i wystąpiło to przeciwko mnie, byłem na to wrażliwy. Nie byłem na to zatwardziały, byłem na to wrażliwy.
I wasn't hardened towards it. I was sensitive to it. What people thought about me affected the way I ministered.
To, co ludzie o mnie myśleli, wpłynęło na sposób, w jaki usługiwałem.
Jezus powiedział w Ewangelii Jana 5:44: jakże możecie wierzyć, skoro przyjmujecie chwałę jedni od drugich, a nie szukacie chwały, która jest od samego Boga?
Jesus said this in John chapter 5, verse 44, how can you believe which receive honor one of another and seek not the honor that comes from God alone?
To inny sposób powiedzenia, że niewiara, przejmowanie się tym, co ludzie o tobie myślą, powstrzyma twoją wiarę.
That's another way of saying that unbelief, worrying what people think about you, will stop your faith. You'll be more sensitive to people and their criticism than you are to what God had to say.
Będziesz bardziej wrażliwy na ludzi i na ich krytykę niż na to, co Bóg ma do powiedzenia.
So when I felt all of this unbelief coming from the crowd, man, I got into unbelief and I just put him back in his wheelchair and let him go.
Kiedy więc poczułem całą tę niewiarę wychodzącą z tłumu, sam wpadłem w niewiarę i wsadziłem go z powrotem na wózek i pozwoliłem mu odejść.
How did Smith respond when this woman fell on her tumor and let out a gasp?
Jak zareagował Smith, kiedy kobieta upadła na guz i wydała z siebie jęk? Powiedział: podnieście ją.
He said, pick her up. He was insensitive to it.
Był na to nieczuły.
And so here this woman was standing with the woman on each side.
I tak oto ta kobieta stała z tymi paniami po obu stronach, a on drugi raz powiedział: puśćcie ją.
And the second time he said, let her go. They said, we can't let her go. She'll fall again.
Powiedziałem: nie możemy jej puścić, bo znowu upadnie.
And he yelled, said, I said, let her go.
A on krzyknął: powiedziałem, puśćcie ją.
And they let her go. And she fell on that tumor again. And she let out a cry of pain.
Puściły ją, a ona znowu upadła na ten guz i wydała okrzyk bólu, a wszyscy ludzie westchnęli.
And all the people gasped. Smith said, pick her up.
Smith powiedział: podnieście ją.
So the third time he said, let her go.
Po raz trzeci powiedział: puśćcie ją i tym razem kobiety powiedziały: nie puścimy jej.
And this time these women said, we will not let her go. And he yelled at them.
A on na nie krzyknął: powiedziałem, puśćcie ją.
And he said, I said, let her go. And a man in the audience stood up and he said, you beast, leave that poor woman alone.
Jakiś mężczyzna z widowni wstał i powiedział: ty bestio, zostaw tę biedną kobietę w spokoju.
And Smith just turned at this guy and said, you mind your own business.
A Smith odwrócił się do niego i powiedział: pilnuj swojego nosa, ja wiem, co robię.
I know my business. And he yelled at them, let her go.
A do kobiet krzyknął: puśćcie ją.
So they let her go the third time, and this time that tumor just fell out of her dress on the stage, and she walked out completely healed.
Puściły ją po raz trzeci i tym razem guz wypadł jej z sukienki na scenę i wyszła całkowicie uzdrowiona.
Let me present to you that Smith didn't have 1 ounce more faith than I had, but he had less unbelief.
Pozwól, że powiem, że Smith nie miał ani uncji więcej wiary niż ja, ale miał mniej niewiary.
And you know why?
A wiesz dlaczego? Ponieważ nie brał pod uwagę tego, co inni ludzie mieli do powiedzenia.
Because he wouldn't consider what other people had to say. I was too sensitive to people.
Ja byłem zbyt wrażliwy na ludzi.
I was looking for people's approval.
Szukałem ich aprobaty.
I've come a long way since then, but you know what?
Od tamtego czasu przeszedłem długą drogę, ale nadal muszę sobie radzić z takimi rzeczami.
I still have to deal with all of these kind of things. Smith Wigglesworth couldn't even read when he first got born again.
Smith Wigglesworth nie potrafił nawet czytać. Kiedy narodził się na nowo i poprosił Boga, aby pomógł mu czytać Biblię, jedyną rzeczą, jaką potrafił czytać, była właśnie Biblia.
And he asked God to help him read the Bible. And the only thing he could ever read was the Bible. And I remember Lester Sumrall talking about going to see him one time when Smith was real old, and Lester had a newspaper folded up and under his arm when he knocked on the door.
Pamiętam, jak Lester Sumrall opowiadał, że kiedyś poszedł go odwiedzić, kiedy Smith był już w podeszłym wieku i zapukał do drzwi z gazetą złożoną pod pachą.
And Smith came to the door, and Lester asked if he could go in and see him.
Smith podszedł do drzwi i Lester zapytał, czy może wejść, a Smith powiedział: ty możesz wejść, ale tę gazetę musisz zostawić na zewnątrz.
And Smith said, you can come in, but you'll have to leave that newspaper outside. Smith wouldn't read anything but the Bible.
Smith nie chciał czytać niczego poza Biblią.
And people think, well, that's narrow-minded.
Ludzie myślą, to ciasnota umysłowa, to szaleństwo.
That's crazy. There's decent things in the Bible.
W gazetach są przyzwoite rzeczy.
There's some good things in the newspaper.
W gazetach są dobre rzeczy.
I've actually read some things in the newspaper that I've used in a message, and I've used them.
Przeczytałem w gazecie kilka rzeczy, których użyłem w przesłaniu. W ciągu 30 czy 40 lat służby Smith Wigglesworth mógł przegapić kilkanaście dobrych rzeczy w gazecie, ale przegapił tysiące rzeczy, które powstrzymywałyby jego wiarę, które sprawiłyby, że stałby się wrażliwy na to, co ludzie myślą i jak reagują.
Over 30 or 40 years of ministry, Smith Wigglesworth could have missed a dozen good things in a newspaper, but he missed thousands of things that would have hindered his faith, that would have made him receptive to what people thought and how they responded. He was just so focused on God, he didn't know how to disbelieve God.
On był tak skupiony na Bogu, że nie wiedział, jak mu nie wierzyć.
He wasn't sensitive to what other people said.
Nie był wrażliwy na to, co mówią inni ludzie.
Matter of fact, this book that I read about him, it was his son-in-law that wrote the book, and he traveled with him, and so he was telling these things from personal experience.
W książce, którą o nim czytałem, napisał ją jego zięć, który z nim podróżował, więc opowiadał tę historię z własnego doświadczenia.
And his son-in-law said one of the most common criticisms against Smith was that he was hard.
Jego zięć powiedział, że jednym z najczęstszych zarzutów wobec Smitha było to, że był twardy. A wiesz, co to znaczy?
And you know what that means?
To znaczy zimny, niewrażliwy, nieczuły, nieugięty.
It means cold, insensitive, unfeeling, unyielding. He wasn't hard towards God.
On nie był twardy wobec Boga, on był twardy wobec ludzi.
He was hard towards people. He didn't care what people thought.
Nie obchodziło go, co ludzie myślą.
He had a word from God, and he operated in it.
Miał słowo od Boga i działał zgodnie z nim.
And I'm sure he didn't do everything perfectly, but nonetheless, this is the reason that he saw probably more miracles than I've seen, was because he was so hardened.
Jestem pewien, że nie wszystko robił idealnie, ale właśnie dlatego widział prawdopodobnie więcej cudów niż ja, ponieważ był tak zatwardzony, że nie obchodziło go, co ludzie mieli do powiedzenia.
He didn't care about what people had to say. Again, I go back to John 5:44. Jesus said, "How can you believe which receive honor one of another and seek not the honor that comes from God alone?"
Wracam do Ewangelii Jana 5:44. Jezus powiedział, jakże możecie wierzyć, skoro przyjmujecie chwałę jedni od drugich, a nie szukacie chwały, która jest od samego Boga.
And see, many things harden our hearts.
Widzisz, wiele rzeczy zatwardza nasze serce.
Yes, sin can harden your heart, but just as these verses are saying, it could just be the fact that you're worried about what people have to say.
Tak, grzech może zatwardzić twoje serce, ale tak jak mówią te wersety, może to być po prostu fakt, że martwisz się tym, co ludzie mają do powiedzenia.
That in itself isn't sin.
To samo w sobie nie jest grzechem, nie chodzi o to, że buntujesz się przeciwko Bogu, ale jeśli jesteś uzależniony od aprobaty ludzi, jeśli musisz mieć poczucie, że jesteś akceptowany, że jesteś pośrodku drogi, jeśli chcesz być w tej przeciętnej grupie, jeśli masz mentalność stadną i boisz się wyjść na zewnątrz, że będziesz się wyróżniać i zostaniesz nazwany fanatykiem lub czymś podobnym,
It's not that you are in rebellion towards God, but if you just are codependent upon people's approval, if you have to feel like you're accepted and you're in the middle of the road, you want to be there in the average group. You have this herd mentality. You're afraid to step out and to be singled out and be identified as a fanatic or something like that. You know what?
wiesz co?
That will harden your heart towards God.
To zatwardzi twoje serce na Boga.
You will be more sensitive to people and their acceptance than you are to God's acceptance, and that will dilute your faith.
Będziesz bardziej wrażliwy na ludzi i ich akceptację niż na akceptację Boga i to osłabi twoją wiarę. A więc, wracając do tego, dlaczego uczniowie nie mogli wypędzić demona?
So again, going back to why couldn't these disciples cast the demon out?
Ponieważ mieli niewiarę.
Because they had unbelief. Why is it that we don't see things happen, especially to those of you who believe that God wants you well, God wants you to prosper, God wants you to succeed, you want your marriage to work?
Dlaczego my nie oglądamy różnych rzeczy, zwłaszcza ci z was, którzy wierzą, że Bóg chce, żebyście byli zdrowi, żebyście prosperowali, odnieśli sukces, żeby wasze małżeństwo się udało?
You believe these things, you're praying for it, but why aren't you seeing it happen?
Wierzysz w te rzeczy, modlisz się o nie, ale dlaczego nie widzisz, żeby się działy?
I can guarantee you it's not because you don't have faith, it's because you've got unbelief.
Mogę ci zagwarantować, że to nie dlatego, że nie masz wiary, ale dlatego, że masz niewiarę.
You've been listening to somebody else.
Słuchałeś kogoś innego, słuchasz rzeczy, które naruszają Słowo Boże.
You've been listening to things that violate the Word of God. God's Word is not the plumb line.
Słowo Boże nie jest pionem, nie jest absolutnym standardem w twoim życiu.
It is not the absolute standard in your life. You are influenced by all of these other things, by psychology and what the world's opinion is.
Jesteś pod wpływem tych wszystkich innych rzeczy, psychologii i opinii świata.
I tell you, the world teaches that you have to just go through struggles and that you suffer and things like this.
Mówię ci, świat naucza, że musisz przechodzić przez zmagania, cierpienie i tym podobne rzeczy.
Jesus taught that, man, you can have joy unspeakable and full of glory, that He will lift up the valleys and lower the mountains.
Jezus nauczał, że możesz mieć radość niewysłowioną i pełną chwały, że On wypełni doliny i obniży góry.
If you bring the mountains down and the valleys up, that means that there shouldn't be this up and down like this.
Jeśli On obniży góry i wypełnia doliny, to znaczy, że nie powinno być takich wzlotów i upadków.
There ought to be a constant walk with the Lord.
Powinniśmy stale iść z Panem.
He said that those who come to Him will never hunger and never thirst again.
On powiedział, że ci, którzy do Niego przychodzą, już nigdy nie będą głodni, nigdy nie zaznają pragnienia, a jednak przeciętny chrześcijanin promuje przechodzenie przez doliny.
And yet the average Christian promotes going through valleys and that you're going to have these hard times, and it's in these hard times that God will teach you things.
Mówi, będziesz mieć brutalne chwile i to właśnie w tych trudnych chwilach Bóg będzie cię czegoś uczył.
It's down in the valley where the fruit grows.
To właśnie w dolinie rosną owoce.
You can't be on a mountaintop all of the time.
Nie można być cały czas na szczycie góry.
And religion preaches unbelief and things that are contrary to what God's Word says.
Religia głosi niewiarę i rzeczy, które są sprzeczne z tym, co mówi Słowo Boże.
And if you listen to that, then when something happens to you, you will fold because it's what you believe.
Jeśli tego słuchasz, to kiedy coś się przydarzy, załamiesz się, ponieważ w to właśnie wierzysz.
You believe you have to do it.
Wierzysz, że musisz to robić.
There's people that You have to be depressed.
Są ludzie, którzy wierzą, że trzeba mieć depresję.
You know, I've been walking with the Lord now for 52 years.
Chodzę z Panem już 52 lata.
By the time you see this program, it will be 52 years since the Lord changed my life.
Kiedy obejrzysz ten program, miną 52 lata, odkąd Pan zmienił moje życie.
I've been born again for 62 years.
Jestem narodzony na nowo od 62 lat, ale chodzę z Panem od 52 lat
But I've been walking with the Lord for 52 years, and I don't get depressed, and I don't get sick.
i nie mam depresji i nie choruję.
And some people see, oh, I don't believe that.
A niektórzy ludzie mówią, nie wierzę w to, kłamiesz.
I don't believe. You're lying. Well, it's my testimony, and I'm sticking with it.
Cóż, to moje świadectwo i tego się trzymam.
I do not get depressed. I get tempted with those things.
Nie popadam w depresję.
I've felt depression come at me, but I don't accept it.
Kuszą mnie takie rzeczy, czułem, że dopada mnie depresja, ale nie zgadzam się na to.
I know how to encourage myself in the Lord and how to walk in victory.
Wiem, jak zachęcać się w Panu i jak chodzić w zwycięstwie.
And see, I just believe that the Word of God teaches that He always makes us triumph.
Wierzę, że Słowo Boże naucza, że On zawsze daje nam zwycięstwo. Nie wierzę, że muszę przechodzić przez depresję i porażki, że Bóg tak zarządził i w taki czy inny sposób suwerennie nad tym panuje.
I don't believe that I have to go through these bouts of depression and defeat and that God has ordained that and somehow or another He is sovereignly controlling it. And because I know the truth, the truth has set me free.
A ponieważ znam prawdę, prawda mnie wyzwoliła. Ale jeśli tego nie wiesz, jeśli nauczono cię niewłaściwych rzeczy, to jest to niewiara i właśnie ta niewiara powstrzymuje twoją wiarę przed działaniem.
But if you don't know that, if you've been taught the wrong thing, then that is unbelief, and it's that unbelief that is stopping your faith from working. How do you get rid of that?
Jak się jej pozbyć?
Through prayer and fasting, through focusing your attention on God, spending time with a God that you can't see, listening to Him talk to you.
Przez modlitwę i post. Przez skupienie swojej uwagi na Bogu, przez spędzanie czasu z Bogiem, którego nie widzisz, słuchając, jak do ciebie mówi.
You can't hear it with your ears, but you can hear it with your heart.
Nie słyszysz tego swoimi uszami, ale możesz to usłyszeć sercem.
And you fast, you deny your flesh, you refuse to indulge your flesh.
A poszcząc, zapierasz się swojego ciała, odmawiasz pobłażania swojemu ciału.
Paul said, I keep under my body, lest while I preach to others, I myself should be a castaway.
Paweł powiedział, poskramiam swoje ciało, abym przypadkiem głosząc innym, sam nie został odrzucony.
Man, you discipline yourself. You focus your attention upon God, and whatever you focus your attention on, you become dominated, controlled by, sensitive to.
Dyscyplinuj się, skupiaj swoją uwagę na Bogu, a to, na czym skupiasz swoją uwagę, stajesz się przez to zdominowany, kontrolowany, wrażliwy.
What you neglect, the world and unbelief, you become hardened towards.
To, co zaniedbujesz, świat i niewiarę, stajesz się na to zatwardziały.
You can use this in a positive way.
Możesz to wykorzystać w pozytywny sposób.
Today's my last day to teach on this.
Dzisiaj nauczam o tym ostatni raz. Mam książkę zatytułowaną Zatwardziałość serca.
I've got this book entitled Hardness of Heart.
Mamy płyty CD i DVD.
We got the CDs and DVDs, and today's the last day to offer this over television.
Dzisiaj jest ostatni dzień, w którym oferujemy to w telewizji.
I really encourage you to get this.
Naprawdę zachęcam Cię do nabycia tego. To dokona wielkiej zmiany w Twoim życiu.
It would make a huge difference in your life. Listen to our announcer, and please call or write today.
Posłuchaj naszego lektora i zadzwoń lub napisz już dziś. Książka Andrew Zatwardziałość serca.
Andrew's book, A Hardness of Heart, my heart was hard towards the things of God.
Moje serce było zatwardziałe na Boże rzeczy, a ta książka mi to wytłumaczyła.
And that book explained to me about that.
Moje serce było wrażliwe na sprawy tego świata.
It was sensitive to the things of the world, even people, which was okay, but it wasn't sensitive to the Word and to God.
Nawet na ludzi, co było w porządku, ale nie było wrażliwe na słowo i na Boga.
I just didn't understand that as a Christian I could have a hardened heart.
Nie rozumiałam, że jako chrześcijanka mogę mieć zatwardziałe serce i to powstrzymało mnie przed przyjmowaniem.
It stops me from receiving.
Nauczanie Andrew Wommacka Zatwardziałość serca jest dostępne w języku polskim jako książka w formie drukowanej lub jako audiobook. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer telefonu 42 280 78 67 lub wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Znajdziesz tam więcej książek oraz darmowych nauczań Andrew Wommacka, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę. Zapraszamy.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
Every one of you are created for a purpose.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Charis Bible College.
Do you know what that purpose is?
Charis Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Charis jest dla ciebie. Po więcej informacji zadzwoń 42 280 78 68 lub wejdź na naszą stronę internetową cbcpolska.com. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.